Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu przez słowo krzepiące. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem ani nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi, dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam.
Czasami zastanawiamy się, w jaki sposób nauczyć dzieci posłuszeństwa. Otóż wygląda na to, że darem, kluczem jest nauczenie umiejętności słuchania. Każdego, to znaczy pozwolić, żeby dziecko usłyszało głos Pana Boga w swoim sercu. I potem, żeby każdego rana Pan Bóg mógł do tego dziecka przemawiać. W efekcie to dziecko będzie używało takich słów coraz bardziej, które będą pomagały innym. I przez to zyska miano osoby łagodnej, mądrej, tej, która jest w stanie pomagać drugiemu człowiekowi.
Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest.